Za nami już noworoczne spotkanie komety Catalina z Arkturem, jedną z najjaśniejszych gwiazd całego nieba. Wbrew optymistycznym zapowiedziom kometa nie jest widoczna gołym okiem, ale już przez niewielką lornetkę można dostrzec jej głowę w postaci owalnej mgiełki, a na zdjęciach obiekt ujawnia dwa warkocze tworzące rozwarty kąt. Wędrówka komety na tle gwiazd sprzyja obserwacjom, gdyż obiekt wznosi się coraz wyżej, w połowie miesiąca osiągając wielki wóz, a pod koniec stycznia mijając gwiazdę polarną. Warto skorzystać z okazji do nauki oceny jasności komety. Potrzebujemy lornetki i wskazówek Jerzego Rafalskiego z Planetarium Toruń.
Patrzymy na kometę i wiadomo, że nie jest to obraz punktowy. Kometa to jest po prostu najczęściej głowa, taka bardzo rozmyta. Jeżeli patrzymy na gwiazdy, to widzimy bardzo precyzyjne, ostre punkty, no bo przecież tak wyglądają gwiazdy. A teraz wyobraźmy sobie, że patrzymy przez lornetkę i świadomie rozogniskowujemy, a więc zmieniamy ostrość tak silnie, że wszystkie gwiazdy staną się też takimi mgiełkami. I teraz możemy porównywać jasności. Mamy kometę w kształcie takiej mgiełki, takiej kuli światła i obok gwiazdy rozogniskowane, które też są takimi kulami światła. Jeżeli znajdziemy podobne gwiazdy, najlepiej gdyby miały identyczną jasność, no wtedy patrzymy do katalogu i widzimy od razu, jaką jasność ma kometa. Jeżeli mamy odrobinkę jaśniejsze i odrobinkę słabsze gwiazdy, możemy gdzieś tam interpolować między tymi jasnościami i wyznaczyć właśnie jasność naszej komety.
Lornetka przyda się nam także do śledzenia styczniowych spotkań Księżyca z jasnymi obiektami. Nocą z 19 na 20 stycznia popatrzmy, jak srebrny glob zbliża się do Aldebarana, najjaśniejszej gwiazdy w konstelacji Byka. Około trzeciej nad ranem 20 stycznia oba ciała dzieli zaledwie pół stopnia kątowego. Księżyca z Aldebaranem szukajmy wtedy nisko nad zachodnim horyzontem. Z kolei 27 stycznia po 21 patrzmy nad wschodni widnokrąg, a w towarzystwie Księżyca ujrzymy Jowisza, największą z planet. Przez lornetkę wypatrzymy jej księżyce galileuszowe, a przez teleskop tarczę Jowisza z pasami chmur w jego atmosferze. Czystego nieba!